Witamy wszystkich serdecznie na wirtualnym pożegnaniu uczniów klas trzecich. Szczególnie witamy naszych tegorocznych maturzystów.
Drogie koleżanki i drodzy koledzy. Ostatni szkolny dzień bez spotkania z przyjaciółmi. Ostatnia uroczystość, której nie możemy spędzić wspólnie. Chcemy powspominać czas, gdy byliście uczniami Żelechowskiego Liceum. Nie pozwolimy wam tak po prostu od nas odejść. Dlatego przygotowaliśmy dla was ten krótki filmik.
Pamiętacie pierwszy dzień, gdy dołączyliście do naszego liceum? Pamiętacie, jakie wtedy towarzyszyły wam emocje? Pewnie byliście podekscytowani, otwarci na nowe doświadczenia. Niektórzy pewnie niepewni lub pełni obaw. Szybko jednak zostały one rozwiązane, bo przekonaliście się, że nasza szkoła jest bardzo otwarta, przyjazna, spokojna i przede wszystkim mogliście się w niej poczuć jak w domu.
Pierwszy rok nauki przebiegł bez zakłóceń. Poznaliście się ze sobą i nauczycielami. Nawiązały się między wami przyjaźnie. Uczęszczaliście na przedmioty i rozważaliście, jakie rozszerzenia chcecie wybrać w przyszłości. Mogliście rozwijać się w różnych dziedzinach. Mniej lub bardziej polubiliście określone przedmioty. Beztrosko spędzaliście ze sobą czas na przerwach. Czasem wędrując do pobliskiego sklepiku po przekąski ratujące uczniowskie puste brzuchy.
Potem do szkoły dołączyliśmy my, rok młodsi licealiści. Poznaliśmy się z wami i bardzo was polubiliśmy. Początek drugiej klasy przyniósł podobne doświadczenia otwartości i teraz już wiemy, wspaniałego uczucia, że możecie być razem blisko siebie.
A potem nadszedł dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego roku i wszystko się zmieniło. Zostaliście, jak wszyscy uczniowie, zamknięci w domach, odizolowani od siebie. Pamiętacie, jak na początku wierzyliśmy, że to tylko na dwa lub cztery tygodnie? Zabraliście wszystkie książki i zeszyty do domu i odtąd spotykaliście się ze sobą na lekcjach, siedząc przed komputerami. Nie było to łatwe doświadczenie. My to wiemy, bo stało się ono również naszym udziałem. Chcemy Was jednak zapewnić, że te półtora roku, które spędziliście w murach Lelewela, nie były zwykłym czasem.
Widywaliśmy was w świetlicy, gdy graliście w szachy, przy ping-pongowych stolikach, bo zajmowaliście je przez wszystkie przerwy. Reprezentowaliście szkołę w zawodach sportowych. Występowaliście na szkolnych akademiach. Uczęszczaliście na kółko czytelnicze. Współtworzyliście szkolną gazetkę. Rywalizowaliście w konkursach szkolnych, powiatowych i ogólnopolskich.
Widywaliśmy Was w mundurach, na zajęciach strażackich i policyjno-wojskowych. Uczyliśmy się od Was, jak prężnie działać w samorządzie szkolnym oraz angażować się w liczne akcje wolontariackie w ramach Caritas.
Zdążyliście uczestniczyć w szkolnych wycieczkach. Trudno wyliczyć wszystkie wasze aktywności. Tak wiele ich było. Dlatego wiemy, że zostanie po waszej obecności pustka. Wnosiliście tu dużo świeżej energii, radości, oryginalności. Sprawialiście, że przebywanie w szkole było dla nas przyjemne. Dobrze czuliśmy się z wami w naszym liceum. Za to wszystko wam dziś dziękujemy.
Każdy z Was współtworzył tę szkołę i sprawiał, że ma ona swój wyjątkowy charakter. Zostawiacie tu kawałek siebie, swoje przyjaźnie i sympatie, marzenia i tęsknoty, radość sukcesów i gorycz porażek. Gdy wrócimy w mury Lelewela, będzie nam Was bardzo brakować. Pamiętajcie o nas i odwiedzajcie nas czasem. Szkoła zawsze na Was czeka.
Każdy z Was jest wspaniały i wyjątkowy. Tradycyjnie chcielibyśmy wyróżnić kilka osób, które zapadły nam najbardziej w pamięć. Zapraszamy na coroczne święto rozdania szkolnych statuetek. W tym roku ponownie wirtualnie. Uroczystą galę wręczenia Leleweli uważam za rozpoczętą.
Jego zapał i zaangażowanie jest niezmierzone w żadnej skali. Od wielu lat pilnie studiuje podręczniki, przygotowując się do matury. W końcu miał na to najwięcej czasu ze wszystkich tegorocznych absolwentów. Lelewela w kategorii Uczeń z najdłuższym stażem w L O otrzymuje Dominik Lenicki.
Szczęśliwej drogi już czas.
Ich energia rozprzestrzenia się na całą lelewelową społeczność. Śpią z paletką do ping-ponga pod poduszką tylko po to, by następnego dnia wymiatać nimi na szkolnym korytarzu. Lelewela w kategorii Szkolni gracze ping-ponga otrzymują Dawid i Damian Gromu.
Chłopaki ćwiczymy, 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 chłopaki ćwiczymy.
Świat widział już wielu mądrych i wspaniałych ludzi na kierowniczym stanowisku, ale takich jak oni jeszcze nie było. Ona wspaniała przewodnicząca poprzedniej kadencji, a on własnoręcznie zaprojektował logo szkoły. Lelewela w kategorii Szkolna dyrektor kreatywna i kierownik projektu otrzymują Gabriela Kaszuba i Jędrzej Kowalski.
Oto artystka, która może zaśpiewać tylko jedno słowo, a już wprawia ludzi w zachwyt. Być może kiedyś będzie reprezentowała nas na konkursie Eurowizji. Lelewela w kategorii Szkolna Edyta Górniak otrzymuje Gabriela Lesisz.
Byłam Ewą, To nie ja skradłam niebo.
Choć długo ukrywał swój talent, to już od pierwszej własnej piosenki zyskał wielu fanów. Jest lepszy od Bedoesa, White'a czy Sobela. Lelewela w kategorii Szkolny raper otrzymuje Aleksander Dębiński.
Chciałbym, żebyś była moja, to chyba już wiesz. Póki co tu nie ma słońca, tylko deszcz i deszcz. Ale wiem, po burzy pojawia się tęcza. Mam ogromne szczęście, tobie to za...
Takich dwie jak one dwie nie ma ani dwie. Są swoimi najlepszymi psiapsi. Lelewela w kategorii Najlepsze przyjaciółki w L O otrzymują Angelika Miszkurka i Kamila Mućka.
Władają szkolnym sprzętem, niczym malarz pędzlem. Nie ma dla nich problemu technicznego, którego nie rozwiążą. Lelewela w kategorii Szkolni D J-owie otrzymują Filip Galas i Kamil Wojda.
Eldorado, Eldorado.
Ta kobieta nie boi się niczego, a mundur pasuje do niej jak suknia baletnicy. Za służbę ojczyźnie i naszej małej licealnej społeczności Lelewela w kategorii kobieta w mundurze otrzymuje Wiktoria Kliczek.
Nie ma sportu, którego by nie lubił. Uwielbia biegi, piłkę nożną, jazdę na rolkach oraz gimnastykę. Lelewela w kategorii Sportowiec Roku otrzymuje Jakub Zowczak.
Skaczemy, biegniemy, ćwiczymy.
Jest niczym strażak sam, nie boi się żadnego ognia, a czarny mundur pasuje do niego idealnie. Lelewela w kategorii Największy strażak L O otrzymuje Filip Kurek.
Nie dość, że przystojny, to jeszcze z dobrym sercem. Wygrał wybory na Mistera dwa tysiące dwudziestego i pilnie udziela się w Caritasie. Lelewela w kategorii Najprzystojniejszy wolontariusz otrzymuje Damian Nakonieczny.
Taki duży, taki mały, może świętym być. Taki gruby,
Wspólne lata w Lelewelu zapamiętamy na zawsze. Może nie mieliśmy wystarczająco dużo czasu, aby zrealizować z wami wszystko to, co moglibyśmy i chcielibyśmy. Przeszkodziło nam zdalne nauczanie, ale przez te kilka wspólnych miesięcy zdążyliśmy się zaprzyjaźnić. Polubiliśmy was.
Zapamiętamy wspólnie spędzone przerwy, przygotowane akademie, przeprowadzane akcje, kilka wspólnych dyskotek i liczne rozmowy z wami na tematy nie tylko szkolne. Do tych wspomnień będziemy wracać. Czas jednak płynie, mijają lata, pojawiają się nowi ludzie, inne przeżycia i nowe problemy, z którymi będzie trzeba się zmierzyć.
Przyjmijcie serdeczne życzenia od młodszych kolegów i koleżanek.
Przede wszystkim życzymy Wam zdania matury i dostania się na wymarzone uczelnie.
Wielu sukcesów i obrania właściwej drogi w życiu.
Realizacji własnych planów i wytrwałości w dążeniu do spełnienia marzeń.
Życzymy Wam takiej pracy, która Wam sprawi radość i pozwoli żyć dostatnio.
Niech los Wam sprzyja i prowadzi Was drogami, na których będziecie poznawać dobrych ludzi.
Jakkolwiek potoczą się wasze losy, bądźcie szczęśliwi.
Trzymamy za Was kciuki i życzymy powodzenia.
Mamy nadzieję, że ten czas spędzony w naszym liceum będziecie wspominać z uśmiechem na twarzy. Nie zapominajcie o nas. My też na pewno o was nie zapomnimy.